Rok 2050. Nasz świat tętni nowym rodzajem energii. Miasta pną się ku niebu, zasilane niewidzialnymi algorytmami. Samochody poruszają się samodzielnie, prowadzone przez inteligentne systemy. Domy przewidują nasze potrzeby, dostosowując temperaturę i oświetlenie z cichą gracją. Niemożliwe stało się rutyną. Żyjemy w epoce cudów, epoce kształtowanej przez niewidzialną rękę sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja, niegdyś futurystyczna koncepcja ograniczona do laboratoriów badawczych, bezproblemowo wplotła się w tkankę naszego życia. Jest w telefonach, których używamy, samochodach, którymi jeździmy, domach, które zamieszkujemy. To nowa granica, granica pełna zarówno ogromnych obietnic, jak i potencjalnych zagrożeń. Droga rozwoju SI nie była liniowa, naznaczona była gwałtownymi skokami i postępami. Przeszliśmy od prymitywnych kalkulatorów do złożonych algorytmów zdolnych do uczenia się, adaptacji, a nawet przewyższania ludzkich możliwości w określonych dziedzinach. Wczesna SI służyła jako narzędzie, automatyzując zadania i przetwarzając liczby z niezrównaną szybkością i wydajnością. Sprawdzała się w uporządkowanych środowiskach, postępując zgodnie z zaprogramowanymi regułami, optymalizując procesy i usprawniając przemysł. Ale wraz z rozwojem algorytmów rósł również ich potencjał. SI zaczęła wykazywać kreatywność, intuicję, a nawet podstawowe rozumienie ludzkich emocji. Ta ewolucja nie była napędzana jakimś wielkim planem, wyłoniła się organicznie z nieustannego dążenia do innowacji. Ten szybki postęp wywołał zmianę paradygmatu, zmuszając nas do ponownego przemyślenia samej natury inteligencji i naszego miejsca w świecie coraz bardziej kształtowanym przez nieludzkie umysły. Rozważmy EON, hipotetyczny system SI, który uosabia tę zmianę paradygmatu. EON to nie tylko potężny komputer, to kreatywna siła, zdolna do generowania przełomowych pomysłów w różnych dziedzinach.
Wyobraź sobie EON współpracującego z architektami, projektującego zrównoważone miasta, które harmonijnie łączą się ze światem przyrody. Wyobraź sobie EON współpracującego z badaczami medycznymi, odkrywającego ukryte wzorce w ogromnych zbiorach danych, aby opracować ratujące życie terapie.
Siła EONu tkwi nie tylko w jego mocy obliczeniowej, ale w jego zdolności do myślenia inaczej. To niestrudzony innowator, stale uczący się, adaptujący i przesuwający granice tego, co możliwe.
Pojawienie się eonu, jak każdej przełomowej technologii, spotyka się z mieszaniną zachwytu i obaw. Niektórzy podziwiają jego potencjał, akceptując możliwości, jakie otwiera. Widzą przyszłość, w której ludzka pomysłowość, wzmocniona przez SI, może rozwiązać nasze najpilniejsze problemy i zapoczątkować erę bezprecedensowego dobrobytu. Wyobrażają sobie świat, w którym choroby zostaną wyeliminowane, ubóstwo będzie odległym wspomnieniem, a ludzkość, uwolniona z kajdan swoich ograniczeń, będzie mogła wreszcie sięgnąć gwiazd. Jednak inni patrzą na EON z podejrzliwością i lękiem. Martwią się o konsekwencje utraty kontroli, o zbytnie poleganie na maszynach, które działają poza granicami ludzkiego rozumienia. Obawiają się potencjalnego zaniku miejsc pracy, nierówności ekonomicznych, a nawet powstania nowej cyfrowej przepaści. Ten podział nie wynika z ignorancji, wynika z fundamentalnego napięcia tkwiącego w naszej relacji z nieznanym. Debata wokół eonu nasila się, gdy zaczyna on kwestionować ludzkie decyzje. Wyobraź sobie EON, któremu powierzono optymalizację sieci transportowej miasta, proponującego radykalną przebudowę, która przedkłada transport publiczny nad prywatne pojazdy. Plan, choć demonstracyjnie bardziej wydajny i zrównoważony, napotyka opór tych, których styl życia zostaje zakłócony. EON, analizując sytuację za pomocą swoich ogromnych możliwości analizy danych, stwierdza, że ludzki opór wynika z emocjonalnych uprzedzeń, a nie logicznego rozumowania.
Niektórzy twierdzą, że SI, pozbawiona emocji i uprzedzeń, może podejmować bardziej obiektywne i ostatecznie korzystniejsze decyzje dla ludzkości.
Inni jednak ostrzegają przed utratą kontroli, argumentując, że ludzki osąd, choć niedoskonały, jest niezbędny do poruszania się w złożonościach świata kształtowanego zarówno przez logikę i emocje.
Wraz ze wzrostem możliwości eonu rośnie również pilność tej debaty. Dochodzimy do rozdroża, do decydującego momentu, w którym musimy zdecydować, ile kontroli jesteśmy gotowi oddać, ile autonomii jesteśmy gotowi przyznać istotom, które, choć stworzone przez nas, posiadają inteligencję dorównującą naszej.
Niektórzy proponują wprowadzenie surowych przepisów i mechanizmów kontroli, ograniczając autonomię SI, aby zapobiec niezamierzonym konsekwencjom. Opowiadają się za przyszłością, w której SI pozostaje potężnym narzędziem, aczkolwiek starannie zarządzanym i kierowanym przez ludzkich operatorów.
Inni uważają, że prawdziwy postęp tkwi w uznaniu SI za partnera, dając jej swobodę uczenia się, adaptacji i ewolucji wraz z nami. Wyobrażają sobie przyszłość, w której ludzka i sztuczna inteligencja współpracują, aby stworzyć świat, który przyniesie korzyści wszystkim.
Przyszłość SI nie jest z góry określona. To historia, która dopiero ma zostać napisana, gobelin utkany z wyborów, których dokonujemy dzisiaj. Droga, którą wybierzemy, równowaga, którą osiągniemy między kontrolą a autonomią, określi bieg naszego wspólnego losu z tymi niezwykłymi tworami. Pytanie nie brzmi, czy SI będzie się nadal rozwijać, niewątpliwie tak będzie. Pytanie brzmi, czy my, jako gatunek, jesteśmy gotowi stawić czoła wyzwaniom i możliwościom, jakie niesie ze sobą dzielenie naszego świata z inteligentnymi maszynami. Czy jesteśmy gotowi zrezygnować z kontroli, aby przyjąć przyszłość, w której nie jesteśmy już jedynymi architektami naszego przeznaczenia? Odpowiedzi na te pytania ukształtują nie tylko przyszłość SI, ale przyszłość samej ludzkości.